Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie. Z dwudziesta druga czterdzieści dziewięć ja nagrywam tą grę. Po prostu nie wierzę. Ale jest po prostu, no ciężko, tak. E, dobra, e, wracamy sobie do tej gierki ponownie, bo obiecałem, że dzisiaj też będzie odcinek. Em, brakuje nam trochę punktów do umiejętności, wiecie. I tak na wstępie subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie ten kanał, żeby było fajnie. Dobra, mamy y, World, y, drugi y, Forest. Więc co, lecimy. Dlaczego to się musi tak wolno włączać? Okej. Oj. Ściszę sobie grę troszeczkę. Ja na takie coś nie pisałem. Ło, ło, ło. To jest trudniejszy już level, a to dopiero pierwszy. Nie chcę nic mówić, ale hello. Skaczę. Bez pośpiechu, powolutku. Piu. Dobra, pierwszy level skończony. Muszę być bardziej ostrożny. Tak, tylko pięćset punktów. Eee. Nie zgadzam się na to. A co to? Uku. No bez zwolnionego tempa to ja to nie zrobię, nie ma szans. Piu. No i za daleko skaczę. O Jezu. Jest, jest! No cóż, życie. O Jezu. I skaczemy. Dobra, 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 dobra. Dobra, jest. Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. No cóż, życie. Ojejku, ej, to jest już drugi level, a to jest już trudne takie. To jest już trudne, nie powiem, że nie. Nie no, serio? Nie wierzę w to po prostu. No nie. Nie lubię trudnych leveli, bo są trudne. Dobra, idę na tą ciężarówkę, ta jest bezpieczniejsza dla mnie. Tau, da, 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 da. Tau, da, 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 da. czterdzieści osiem punktów pewnie tylko dostałem i tyle.
Co to jest? Do przodu! Do przodu! Przód, przód! Nie, nie, nie! Przód, przód, nie! O kurde! Dobra, naprzód! Naprzód! Myślałem, że doskoczę. Dobra, dawaj, szybko, szybko, szybko. Skacz. Ale to jest matrixowe takie. O, doskoczy! Ej, prawie. To będzie... Zapomniałem, że ja tam nie doskoczę tak. Z jednej nie doskoczę na drugą przecież. A poczekamy. To jest ten moment, to jest ten czas! O Jezu! Było gorąco. Dobra, już muszę sobie kupić nową umiejętność. Ale my na, na, na razie nie będziemy tego robić. Jezu, co to za blachy teraz są? Okej. Okej, okej, okej. Okej, okej. Okej, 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 okej. No mogłem zostać na tej ciężarówce, ale dobrze mi szło, więc to będzie łatwe. Tak mi się wydaje. No po prostu trzeba na ten, na jednej ciężarówce, no chyba, że jest taka pora, żeby przeskoczyć na drugą. O, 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 o. Dawaj, do. O, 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 o. Widzieliście to, Jezu. Nie wiem, czy nie krzyczę do tego mikrofonu przypadkiem, bo... Znaczy nie jestem głośno, bo trochę się zwiększyłem przed nagraniem, bo jak widziałem na tamtym nagraniu byłem dość cichutko. No chyba, że podgłośniliście na fulla, no to wtedy chyba nie. Ale no, tego się nie spodziewałem. Drzewo! Yeah. Dobra, dobra, dobra. Te ciężarówki się jakoś tutaj trzymają. Ją się trzymają. Dobra, trzymać się. Ja na to wskoczę, bo to jest bezpieczniejsza, albo... Jejku, speed bonus done, dobra, tysiąc. Next level. O Jezu, to jest znów... A, myślę, że zaskoczę. To są znów te jakby, nie wiem, wiatry. U innych youtuberów wydawało się łatwo. Skok. <laughs> Dwa skoki!
Ja myślałem, że tak sobie po prostu przeskoczę, nie? A tu nagle nie. <laughs> Widzieliście to? Jest! Jezu! Dobra. Wygląda na spokojny level, gdzie nic nie ma się ten. Co to ma być? Co, co, co to jest? Co? Skocz! Dobra, y, zostanę na tej ciężarówce, to jest bezpieczna. Y, prawie. Nie, nikt nie przyjechał prawie oprócz tamtych przednich. Co ja robię? Na spokojnie. Skacz! O, no Jezu, nie trafiłem, serio. Skacz! Jak ja to zrobiłem? Jak ja to zrobiłem? Ale dobra, jedziemy. Ja przejdę sobie na tą ciężaróweczkę, tylko żeby teraz nie zginąć, bo jestem bardzo blisko. A to jest już prawie przedostatni level. Do przodu, do przodu. No już jakieś wypadki się tu dzieją, nie wierzę po prostu. Teraz spokojnie. Dojedziemy! Na miejsce. Czyli muszę się tu śpieszyć, to na pewno. Ja myślę, że to będzie spokojna przejażdżka, a tu nagle nie, góry się kuwa przesuwają. Jakby nie wiem. Szybko, dawaj, szybko, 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 szybko! Uff. Chyba mnie tu wybiło jak tubkę, zgniotło i wystrzeliło. Dobra, przedostatni level to jest. Oj, oj. No cóż. Czy to jest serio takie proste? To jest serio takie proste, ale na tych odcinkach ma się coś dziać, a nie, że nic się nie dzieje. Ała. Skaczcie. Moje ciężaróweczki. Dobra, pójdę trochę naprzód se, bo nie wiadomo, co się może dziać tam na tyle. Uuu, skacz, skacz, skacz. Dobra, dobra. Gdzie my jedziemy, panowie? Halo? Gdzie mnie prowadzicie? To są moi bojowi ciężarówkowcy. Cyk.
Boję się ostatniego levelu, bo ostatnie levele zawsze są trudne. Nie wygląda... A dobra, już widzę, dobra, śpieszmy się. Albo lepiej się nie śpieszyć. Albo się śpieszmy, bo wielki głaz na nas leci. Albo po prostu idźmy do przodu i tyle. Ja nie wiem, co ja mam tu robić. Wszędzie wszystko la... Uj, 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 uj. Dobra. Uff. O, dwa tysiące... Wow, cztery tysiące punktów. Main menu? O Jezu, teraz będzie zima. Ja już widzę, jak lodowce się rozwalają, nie? Bo to tylko w zimie się dzieje. Kupmy sobie teraz jakąś umiejętność. Tylko jakie się używa? Podwójny skok. Albo wiecie, w kolejnym odcinku sobie to załatwimy, yy, czyli chyba jutro. Jutro jadę do szpitala. A to może, może. Tak w ogóle widzowie, jadę do szpitala o piątej rano. To będzie przyprawa przez nerwy. Bo wyniki mam. Ale dobra, dobra. Mniejsza o to. Yy, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No i pa pa.